Cześć, siemanko, co u ciebie? No bo jest dzisiaj bardziej o fasolce będę chciał. Wiesz, o co chodzi. Będę chciał ją wreszcie posadzić do ogrodu, bo jest już zbyt duża, a muszę miejsce skręcić na sadzonki pomidorów i ogórki, bo jeszcze nie wysiałem. I coś ci powiem, no, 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 no o tych, o tych fasolkach, które ja sadzę. No, to powiem ci jeszcze coś takiego, że ja ich mam tam trzy rodzaje, nie? No i najgorsze jest to, że dzwonię do mamy, chcę się pochwalić, a mama, ej, uważaj, żeby nie były tyczkowe. Jakie tyczkowe, co to? Bo to pierwszy raz robię fasolki, nie? Mówię, nie, zobaczę, nie? Zobaczyłem z tyłu dwa metry wysokości. Dwa metry wysokości. No ta jedyna, co czterdzieści pięć ma, nie? Tutaj napisane, no załóżmy tak. Ach, taki krzaczek będzie, no tak mi się wydaje. No to co? No to po, pogadajmy o nich trochę. <laughs> Dałem ciała, nie? No. Te to są tamte. To są tamte, tam dalej mam wbite. One nawet widać, że one taki kolor mają, wiesz. Róż, fioletowy. No bo to taki krzaczek ma być. Fioletowe, ale wysokie. No, od aprila już można. W maju już można do gruntu, ale ja dam szybciej, no trudno. Mam nadzieję, że mrozów nie będzie. Fasolki nie lubią mrozów, a już są strasznie wysokie tu mi w tym rosną. W szklarni, bo tu nocy jest tyle, co na zewnątrz. Oprócz tego, że nie wieje. No a w dzień jest więcej, bo słońce przez budkę nagrzewa. No i, i był u mnie Janusz, mówi, że te są fantastyko, bardzo dobre, wiesz, że jak się gotują, to one zrobią się z powrotem jakieś tam zielone czy inne, nie? Kolor im odejdzie. No ale, no ale, ale, no ładnie będzie w ogrodzie wyglądało. Tyle, że muszę zamontować jakieś tyczki. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Ta jest też ciekawa, bo ma takie nasionka, widzisz? Takie nasionka ona ma. I to jest o ta tutaj, ten, te tu, nie te, te różowe, fioletowe, sorry, tylko te, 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 te <laughs> zielone. No i ze względu na, na to, ale nie wiem, czy można też te strączki sobie brać i też gotować, czy czekać na fasolę. Prawdopodobnie tak jak ze, z każdą fasolą. Ja jeszcze nie siałem, nie wiem, ale no spoko. Spoko, będzie ciekawie. No i ostatnia jest ta zwykła, krótka, niska. Ona jest bardzo dobra. To się... O, złota saksa. Zobacz. A kupiłem tutaj przecież. Złota saksa. Ej, firma nieważna.
Prizewiner. Nie, może po niemiecku? Blachindler. O, to jest bardziej po niemiecku. French bean, francuska. Ta różowa jakaś francuska. Runner bean. No, ale wysoka, no i niska. Złota saksa, masłowa, czy jak to tam zwał, tak zwał. Różni się trochę od tych innych, bo jest o wiele, wiele niższa. No ale no co, no co zrobisz, no. Tak się mi wydaje, że te słonko ją tutaj pali. Czy już coś tu wlazło i zeżarło, czy to takie ma być. Nie wykiełkowały wszystkie, spoko. Nie będę się przejmował. Po prostu je posadzam w ziemię, żeby było tu miejsce. No, coś będzie, zobaczymy. Obserwuj, będziesz wiedzieć. <laughs> Pierwszy raz fasolkę uprawiam. No na początek to musiałbym tu przygotować troszeczkę. Wiesz, ja tu sypałem to kiedyś nawozy i to przesiewałem, dlatego to jest takie byle jakie. Tutaj rosną ziemniaki i tam na końcu też. Nie wiem, czy to jest dobre towarzycho, ale wiesz jak to jest. Jakoś dadzą sobie radę. Dużo tych fasolek nie mam. Teraz będę chciał ponawozić trochę, więc yy, fosfor. Też tak to wygląda.
Potas. No tak było w instrukcji. Wiesz, no tak było napisane. Zapytałem pana Google, co tam trzeba pod fasolkę. Ja dużo nie sypię, tak troszeczkę w kubeczku. Będzie przesadzić. To jest stara ziemia, to nie wiem, czy dać. Dam, nie? Trochę tego odkwaszacza. Z kubek. Wapna, nie? To jest wapno. No, tak na tyle. Jest tyle na metr kwadratowy powinno się dawać. No a tu jest dwa metry z hakiem. Nie wiem, czy nie dosypać tego. Tu jest więcej azotu. Tak troszeczkę sypnę, wiesz. Parę granulek. Nie wiem, który to azot, tak bym wybrał, nie? Ale zobaczymy. Na koniec śmierdziucha, nie? Trzeba będzie sypnąć. Fu. Też starczy.
A teraz będę chciał tutaj zasypać tą ziemią, co ją, nie wiem, czy pamiętasz, tam przesiewałem. Fajna taka przesiana, nie? Aha, jak widzisz, suchość. Powinienem to przekopać, ale mam inny pomysł. Po dwa na, na grządkę, nie? Ach, widzisz, chyba za duża będzie. Chciałem to tak równo rozprowadzić, powiem ci.
No co na to powiesz? Może być? Idę po fasolki. Mniej więcej już mam naszykowane. Tylko teraz muszę pomyśleć. Tam jest południe. To te wysokie dam tu, bo będzie mi lepiej chyba sznurkiem je przywiązać. Tam trochę cienia jak to da, to tam nie szkodzi. Daje mi się tutaj od zachodniej strony. Tam rządki porobię. Także wiesz, jak tutaj dam dwa paliki i przeciągnę sznurki po nich, to będzie dobrze. Tak mi się wydaje, a jak będzie, zobaczymy. Także zacznę tu odtąd. No widzisz cień. Czy się zmieszczą? <laughs> Będą mieszane, wiesz? No dobra, tam ile pisało? Co dwadzieścia centymetrów. A, tak jak powiedział, po to Pan Bóg dał oczy, żeby było na oko. To co im się może stać? <laughs> Nie wiem. Jeszcze tamte wyciągnę. Ułożę sobie w rządku, żebym wiedział co do czego. Niskie będą na koniec. Z tamtej strony, wiesz o co chodzi. Tak jak już się zorientowałem, to będą mniej więcej w takim rozstawie. Tyle, że będę musiał mieć trzy rzędy. Więc trzeba zrobić trzy rzędy. No spoko. Zaczniemy mniej więcej od połowy. Będzie jeden, tu dwa, tu trzy i trzy. Z doniczką można wrzucać, ale nie polecam. No, ta to sucha. Ale zobacz, jakie korzonki ma piękne. I dalej po cztery. A napisane było, że chyba po jednej. Trudno. Hmm. Żeby kolorowo było, nie? Dobra. To było. Tu i tu i trochę tu. Ja tam, to, tam z boku mam ziemnioki, nie? No tam dwa rządki, pamiętasz? No.
Żelazo. Jeżeli chodzi o ten nawóz, tu będzie padał deszcz i on będzie sobie tam wsiąkał po trochu. Spokojnie, taki był plan. A to się przyda. Widzisz jak krzywo? Aj. Zaraz przesunę. O, za głęboko. O, w sam raz. <laughs> A tak ładnie równałem, nie? Czekaj, to to położę. Trochę tu, tam za daleko. Bliżej, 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 dobra. Mhm, pięknie.
No i ten rządek, co tutaj jest, to dam takie lichsze, bo tu są ziemniory, nie? To łęty wypuści, nie wiem, w którą stronę pójdą. To takie pojedyncze. Chociaż może puści reszta. Te ziemniaki, co tu rosną, to są takie na sztukę, co miałem je wyrzucić, a niech rosną sobie, nie? To wcale nie jest powiedziane, że coś z nich będzie. To nie jest tak. Szkoda mi było wyrzucać. No dobra, jeszcze jeden i przechodzimy na następną stronę. Mniej więcej już jest rozdzielone. Wiesz, tu masz jeden, drugi i tam będzie tak mniej więcej jak tamte. No lećmy, nie? Kichać mi się chce. Uff. No i następny rządek, nie? Tak po cztery. Ja to tu coś. No dawaj. Oj, tu jest pięć. Zobacz. Jest ich więcej. No to co? Dobra doniczka, bo gdzie indziej nie wyszło wcale. Cztery? Czy ja miałem po pięć? Zostało coś? Hmm. Dobra.
O, znacznik. No dobrze. Te liche, te małe, to tam od ziemniaków niech se rosną. No te ładniejsze od środka. Oj, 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 oj. Pum. <laughs> Widzisz? Na mnie nie patrz. Wszystko jest taka amatorszczyzna. Tak jak mówię. Pierwszy raz w tym roku. Czyli w ogóle nigdy nie miałem fasolek, nie? Ale ścieli drzewa, mam szansę. Tak chciałem kolorowego czegoś tutaj więcej. Choć teraz te niskie. Nie wiem, czemu one takie małe. No ale to może mają takie być. Okej. Kurczę, tu troszki są. Mam nadzieję, że kot nie wejdzie. Bo wiesz, jak to jest, nie? Z kotem. Rozkopmy mi to. No, takie ładne już. Wszystko. No i też mam nadzieję, że nie będzie mróz. A mróz to zły. O. Fasolka nie lubi aż tak zimno. Oj, ciepełko i słoneczko. Aż powiem, to jest osłonięte, ale wszystko się może zdarzyć. Tu widzieć. No, Widzisz? Mniej więcej. O. Cyku, myku. Kubki umyję i się przydadzą, nie? Może do truskawek, wiesz. Albo do czegoś innego jeszcze w tym roku. No, także widzisz, tu są te niskie, małe. Co się tu naświetli? Tam są te wysokie, to pójdą na tamtą stronę. No jeszcze tutaj. No, jeszcze tutaj. Pewnie się bateria kończy, ale to ostatni rzut. Nie wiem, widzisz? Widzisz. Ja je tu wsadzam. I lecimy do następnej roboty. Dobra. Pobrudziłem. Teraz powinienem podlać, bo ta z wierzchu ziemia jest taka sobie, ale ma padać. Także widzisz, jak to jest. Nie jest źle, fajnie, grządka zrobiona. To co, trzymaj się, na razie.